My jesteśmy przedstawicielami Europejskiego Centrum Solidarności i zależy nam nie tylko na tym, żeby upamiętnić wydarzenia roku osiemdziesiątego i dojście do niepodległości w roku osiemdziesiątym dziewiątym, ale także, żeby postarać się zrozumieć na nowo ideę Solidarności i przekazać ją przyszłym pokoleniom. Co Pana Prezydenta zdaniem jest takiego niezwykłego w idei Solidarności, co nadaje jej ponadczasowy charakter? I co godne byłoby do przekazania dalszym pokoleniom?
No to, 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 to tkwiące w naturze człowieka dążenie do wolności, do, do tego, że chce być panem swojego, swojej, swojego życia. I to, to jest chyba ten impuls najważniejszy, który powoduje, że ludzie chcą mieć, chcą żyć w krajach wolnych. Okazuje się, że nie, nie, nie we wszystkich krajach na świecie tak się dzieje, a i dlatego warto propagować ideę solidarności, czyli powszechności tych, tych dążeń do poprawy bytu.
A zastanawiał się Pan nad tym, co wyróżniało ruch Solidarności od tych innych zrywów czy niepodległościowych, które w tym okresie powojennym miały miejsce.
Solidarność była ruchem powszechnym, prawda? To nie, nie, nie ograniczało się do jednej grupy. Ona, ona rozpoczęła się strajkiem gdańskim, ale rozpowszechniła się w Polsce jako ruch społeczny, ruch ludzi walczących o, o wolność i, i, i poprawę swojego bytu. Także tym się różniła od wszystkich innych strajków na całym świecie, które no, domagały się tylko jakichś ulg dla, dla pewnej grupy społecznej, górników albo jakichś, prawda, i chodziło tylko o zdobycie jakichś e, materialnych korzyści. Solidarność odwoływała się do, do wolności, do, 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 do prawa wyrażania swoich myśli i do organizowania się na przykład w wolne związki zawodowe.
Ale na tle zlywów, zrywów wolnościowych w Polsce na przełomie wielu wieków, czy jest coś wyjątkowego w fenomenie Solidarności, co, co wskazuje na to, że, że to właśnie ona stała się przełomowym wydarzeniem w historii Polski?
No ta, te nasze wszystkie zrywy wolnościowe ograniczały się przeważnie do, do warstwy tej, no, w każdym razie bardziej uświadomionej, a Solidarność była ruchem powszechnym, obejmowała, prawda, wszystkie stany. Intelektualiści łączyli się z robotnikami, z rolnikami, to była powszech, powszechna rewolucja, bez, bezkrwawa. Co prawda były też próby krwawo zakończenia tej, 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 tej Solidarności, ale to przetrwaliśmy to.
I jeszcze chcieliśmy zapytać Pana Prezydenta o rolę Solidarności, o Pańską ocenę roli Solidarności w obalaniu tego powojennego porządku. Gdyby nie mur w stoczni, który został <laughs> przeskoczony przez Lecha Wałęsy, zdaniem Pana Prezydenta wydarzyłby się mur w Berlinie?
No to już właściwie to jest tak jak ląd, który się zapalił i trudno byłoby go, go ugasić i, i on dalej tlił się i, i, i na pewno by wybuchł, może, może w trochę brutalniejszy sposób, ale, ale na, na pewno to nie zgasłby.
Wydarzenia w roku osiemdziesiątym dziewiątym, a wcześniej jeszcze w roku osiemdziesiątym w Polsce były zaskoczeniem. Dlaczego?
Dla, a, a dla kogo nie były? Dla wszystkich było, było zaskoczeniem, prawda, bo zdawało się, że już jest, Polacy zostali tak już zgnieceni, że już nie potrafią podnieść głowy. Okazało się, że, że nie, że nowe pokolenie, że tak się zawsze dzieje, że pokolenie klęski inaczej podchodzi do tych spraw, musi, musi troszeczkę bardziej przycichnąć, ale pokolenie nowe, wzrastające, które nie przeżyło tej klęski, ma dużo energii, dużo wiary w to, że potrafią coś zmienić.
Szalenie zależałoby nam na zainaugurowaniu rozpoczęcia zbierania pamiątek związanych z Solidarnością i z, niepodle- z odzyskaniem niepodległości Polski w osiemdziesiątym dziewiątym roku od właśnie jakichś symbolicznych e, przedmiotów, które związane byłyby także z ciągłością między rządem londyńskim a Solidarnością.
Ja, ja niezależnie od tego wszystkiego, co robię, czyli że jeszcze żyję, jestem przewodniczę Radzie Archiwalnej Dziedzictwa Narodowego, prawda? I, i staramy się upowszechnić to przez członków Rady. A członkowie Rady to są przeważnie członkowie różnych instytucji tego rodzaju w świecie, muzea różnego rodzaju, prawda, i instytucje naukowe. I chcemy upowszechnić to, tą wiedzę o tym, że na wielu strychach, jak to mówią, prawda, są takie ciekawe rzeczy, które po śmierci właścicieli wyrzucane są na śmietnik, a w czas uratowane mogą stanowić bardzo poważne eksponaty. I do tego będziemy się odwoływać. Jeżeli no, mogę, mogę zaofiarować do tego i do tej instytucji, która powstanie, kolekcję moich znaczków i kopert solidarnościowych.
Bylibyśmy zaszczyceni i wniebowzięci, panie prezydencie. <laughs>